Dzień dobry. Mam sklep w sieci i w moim sklepie zatrudniam wyłącznie Polaków. Popieram Polaków. Cejrowski kropka com łamane przez sklep.
Studio Dziki Zachód.
Wysłałem pani taką karteczkę, że zakłady metalowe w Radomiu yy, powstały w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, czyli mają sto dwa lata. Przetrwały drugą wojnę światową. Powstały w drugiej Rzeczypospolitej. Przetrwały potem drugą wojnę światową, przetrwały czasy komunizmu, ale nie przetrwały rządów P O P S L. Rząd Tuska sprzedał te zakłady za półtora miliona złotych. Nabywca zwolnił ludzi i sprzedał te posesje za trzydzieści siedem milionów. Czyli kupił za półtora miliona, zwolnił ludzi i sprzedał za trzydzieści siedem. Jak ja pa- pa- popatrzyłem na tę posesję, wysłałem pani zdjęcie, to ja bym to też, jakbym miał wolne półtora miliona tego dnia, to od razu bym kupił. Tylko mnie by nikt nie sprzedał, bo to od początku jest śmierdzący interes. Taka posesja za półtora miliona to się nadaje na lofty, to się nadaje do remontu, to się nadaje na wynajmowanie mniejszym zakładom, nawet jeżeli tak, te konkretne zakłady metalowe w Radomiu y, okazały się naprawdę nierentowne i nie mogły już po stu dwóch latach ciągnąć biznesu, to sama ta posesja, masa upadłościowa, ten złom, który tam leży, y, to wszystko jest warte na oko więcej niż półtora miliona złotych. Parcela, podejrzewam, w przemysłowym jakimś miejscu jest warta więcej niż półtora miliona. Więc jeżeli państwo sprzedaje za półtora miliona coś, co na oko dyletanta jest warte dużo więcej, to tutaj jest korupcja i pytanie, kto sprzedał i komu sprzedał. I tu jest przestępstwo.
Tutaj musielibyśmy zrobić, to prawda, musielibyśmy zrobić śledztwo dziennikarskie. Jak mi wysłał pan tego, tego maila, no to miałam tylko taką, no taką pierwszą myśl, że trochę jak pod mikroskopem widzimy to, co dzieje się tylko z wielkimi inwestycjami, które, które są ważne z perspektywy naprawdę no, interesu Polski, gospodarczego, militarnego i trochę, trochę miałam takie wrażenie, że często na tych małych przykładach widzimy, jak w takiej soczewce, to, co będzie miało wpływ na naszą codzienność już za chwilę, bo mamy dramatyczne informacje i z tej Odry, o której już wielokrotnie mówiliśmy, kompletnie nie będziemy na niej zarabiać. Po co park w takim miejscu, gdzie mogłyby pływać barki, gdzie mogłoby, mógłby też kwitnąć przemysł? Przecież mamy stocznię w Szczecinie, mamy ten port kontenerowy w Świnoujściu, tam się wszędzie ścierają interesy Niemiec i my to wszystko oddajemy za bezcen, żeby cała infrastruktura, która mogłaby spokojnie budować statki od początku do końca, w Polsce została...
Nie, nie, no nie, nie, nie. My, my nie oddajemy. Pani i ja się oburzamy i buntujemy, natomiast wnukowie dziadków z Wehrmachtu oddają.
Oni jakiś muszą mieć zagraniczny, zagraniczny interes, muszą mieć.
I to za bezcen, to jest jeszcze, chociaż żeby interes na tym zrobili, nie?
Już tam są, na coś muszą być dogadani, albo po prostu lubią Niemców. I kosztem Polski to dobra, nie będziemy mieli Odry. To co mamy mieć? Bo Wisła jest fajna do przemysłowych działań różnych, ale jest w trochę złym miejscu. Natomiast Odra jest w doskonałym miejscu, bo jest rzeką graniczną. I z, z Odry, Świnoujście, Szczecin jest dużo szybciej w lewo skręcić przez cieśniny duńskie i wydostać się na Atlantyk, niż pchać się do Gdańska i coś tam Wisłą. Poza tym Wisła to się kończy w Krakowie, trochę nie ten rejon. Natomiast Odra się kończy w takim miejscu, że, gdzie jest trochę więcej przemysłu. Więc jeżeli miałbym wybierać coś na rezerwat, to dużo bardziej nam się opłaca zostawić Wisłę, a na Odrze robić przemysł, niż na odwrót. Ale też nie ma żadnego powodu, żeby na którejkolwiek rzece całej był rezerwat, bo jest jakaś taka rzeka, co przez pół Europy płynie, Dunaj, czy jak ona tam się nazywa. I kiedyś była brudna, a teraz jest czysta i tam wszystko pływa jak trzeba, przez Niemcy płynie, przez kilka innych krajów, przemysłowa rzeka, a jednocześnie można na przemysłowej rzece tu i tam poustawiać jakieś rezerwaty przyrody to... i nie przeszkadzać zwierzętom.
No tak, i to jest, no i, no i, no i taka krótka refleksja, czy w, w mojej opinii mamy po prostu być wasalem państw zachodnich, trochę bogatszych, w tym wypadku oczywiście, oczywiście Niemiec, no i się na to godzimy. Niemcy uważają, że to jest ich strefa wpływów, tak, tak to wygląda.
Jak granice się przesuną, a grozi nam wojna i Niemcy myślą interesem wojennym i potencjałem pewnym, no potencjał, gdyby była wojna, no to my się znowu z ruskimi dogadamy, że Polski nie będzie i będzie granica jakoś przesunięta, albo upomnimy się o Śląsk, albo o coś, albo o Poznań się upomnimy, granica się przesunie. Wtedy nagle się okaże, że ta Odra to jest doskonała rzeka przemysłowa i ona zacznie dawać chleb milionom ludzi, tylko to już będą Niemcy.
Tak, tylko trochę też dochodzimy tutaj do tego punktu, co, co, co możemy zrobić, bo jeżeli mamy taką klasę polityczną, która w ten sposób zarządza naszym interesem, że albo go sprzedaje za jakieś stanowiska po prostu polityczne, albo za, za tak małe pieniądze, żeby jakaś grupa prywatnych osób się na tym dorobiła, a tracimy wszyscy, no to tak naprawdę ja nie, bar- nie bardzo widzę, jakie, jakie my mamy narzędzia jako obywatele. Możemy o tym mówić, możemy nagłaśniać, no i tyle.
Z klasą polityczną radzimy sobie w następujący sposób. Dzisiaj nie możemy zrobić nic. Poza tym, że rejestrujemy pewne zjawiska, które nas wkurzają. I narasta wkurz w narodzie i dochodzimy do sierpnia osiemdziesiąt. I obalamy władzę, bądź przesuwamy tę władzę do jakiegoś narożnika.
Ma pani rację, że w tej chwili nie możemy nic zrobić poza takimi ogólnymi konstatacjami. Że tam Gierek zaciągnął długi, że jest propaganda sukcesu, że nic się nie da. No i co my możemy zrobić? Za Gierkiem stoi Moskwa i Leonid Breżniew i potężny system. Nie możemy nic zrobić. W którymś momencie okazuje się, że możemy coś zrobić, bo nas jest więcej niż ich. No to na dzisiaj z Donaldem Tuskiem, jego dziadkiem i z Odrą nie możemy zrobić nic. Poza tym, że wykorzystywać te narzędzia, które są, czyli rejestrować zjawiska, mówić głośno, póki pani nie zamknął radia wnet całkowicie. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.
Studio Dziki Zachód.